Witajcie. Dzisiejszy film będzie adresowany do Was młodych, siedzących przed komputerem długie godziny, grających w przeróżne gry, oglądających różnych youtuberów i nie zawsze przestrzegających pewnych zasad dotyczących ergonomii i nie dbających o swoje kręgosłupy. Zwróćcie uwagę na pewne elementy, na pewno wyjdą Wam na dobrze. Zaczynamy. Jesteśmy u jednego z moich pacjentów. Robimy instruktaż stanowiskowy dotyczący właściwego siedzenia. Zaczynamy od ustawienia monitora, klawiatury, myszki i krzesła. Jeżeli chodzi o monitor, monitor powinien być na odpowiedniej wysokości. Tutaj nie mamy zachowanej odpowiedniej wysokości, powinien być troszeczkę wyżej, gdyż nie zachowuje wysokości naszego wzroku. Druga sprawa, klawiatura. Klawiatura powinna być jak najbliżej zlokalizowana w stosunku do Was, a Wy powinniście się całkowicie przysuwać i przytulać do klawiatury czy do monitora. Im bliżej, tym lepiej. Zwróćcie uwagę, że tworzy się wtedy kąt prosty w stawach łokciowych. To jest bardzo ważne ze względu na ustawienie obręczy barkowej ramion. <clears throat> Najczęściej te ramiona trzymacie nadmiernie w przodopochyleniu i w rotacji wewnętrznej. Głowa za blisko przesuwana jest do klawiatury i do monitora i to jest ta pozycja, z której chcemy uciec. To jest ta pozycja, która jest niewłaściwa i bardzo niekorzystna dla naszego kręgosłupa. Czyli co robimy? Przede wszystkim przysuwamy klawiaturę, myszka też powinna być na wysokości klawiatury i to jest odpowiednie ustawienie kręgosłupa. Zwróćcie uwagę na podłokietniki. Podłokietniki, jeżeli mają możliwość regulacji, to wyregulujcie w taki sposób, żeby można było oprzeć się łokciami i zwróćcie uwagę na ustawienie głowy, żeby troszeczkę wycofać tą głowę do tyłu. Mostek podnoście do góry względem pępka, nie trzymajcie mostka blisko pępka, gdyż to jest właśnie ta zła pozycja, pogłębienie kifozy i przesunięcie głowy do protrakcji. Podnieście troszeczkę naturalnie <clears throat> mostek do góry. To nie chodzi o to, żeby siedzieć idealnie prosto i nienaturalnie. Chodzi o to, żeby zwracać uwagę na te delikatne elementy korekcyjne. Mówię tutaj o mostku i o głowie. Następny element, siedzisko i oparcie. Popatrzcie, musicie się dokleić do oparcia częścią krzyżową i lędźwiową maksymalnie ile tylko możecie. Często krzesła wyposażone są w takie wybrzuszenia, takie wyniosłości w części lędźwiowej. One powinny być na wysokości waszego kręgosłupa lędźwiowego. Jeżeli siedzicie w ten sposób, miednica jest ustawiona neutralnie. Co to znaczy neutralnie? Nie w przodopochyleniu nadmiernym i w tyłopochyleniu, co jest zabójstwem dla kręgosłupa lędźwiowego. Popatrzcie, najczęściej zjeżdżacie z tego krzesła i ustawiacie miednicę w tyłopochyleniu, tworząc dużą kifozę nawet w odcinku lędźwiowym i piersiowym i przesuwając głowę do przodopochylenia. I to jest ta najgorsza pozycja w trakcie pracy przy komputerze. Dlatego dosuwajcie kość krzyżową, część lędźwiową do oparcia.
Przyklejcie się do oparcia, podnieście podłokietniki, przysuńcie się w całości do klawiatury i myszka. Zwróćcie uwagę, żeby myszka nie była oddalona za daleko, powinna być blisko Was, po to, żeby wykorzystać podłokietnik, wykorzystać podparcie stołu i żeby zachować neutralność ustawienia przedramienia względem dłoni, żeby nie było takiego ustawienia bądź takiego ustawienia dłoni. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o głowę, pilnujcie tej głowy jak najwyżej, trzymajcie głowę i brodę starajcie się chować delikatnie do szyi. Tak jak mówiłem wcześniej, nie róbcie tego nienaturalnie. Co chwilę możecie się poprawiać, możecie zmieniać tą pozycję, to jest zdrowe. To nie chodzi o to, żeby siedzieć sztywno i nieruchomo przez długi czas. Chodzi o to, żeby wracać co chwilę, poprawiać się i korygować to ustawienie złe do tego lepszego. Powybierałem kilka filmów youtuberów, którzy są bardzo znani i lubiani przez Was. Zwróćcie uwagę, jakie oni popełniają niewielkie błędy, ale istotne z punktu widzenia zdrowia kręgosłupa i przeciążenia. No to lecimy. Zwróćcie uwagę, często wracacie do tej pozycji zgięciowej, o której mówiłem wcześniej. Głowa w przodopochyleniu, pochylona. Zwróćcie uwagę, że całkowicie środek ciężkości głowy został przesunięty do przodu, barki podniosły się do góry. Zniesienie fizjologicznej krzywizny w odcinku szyjnym. No, bardzo duże obciążenia na kręgosłup szyjny, okolice podpotyliczne. No jest to częsty błąd i zachęcam do Was, żeby korygować ten błąd poprzez wysokie ustawienie mostka i trzymanie tej głowy w oddaleniu wyżej niż zwykle. Popatrzcie jeszcze na jedną rzecz. Tutaj ręka na przykład całe przedramię jest w powietrzu, nie jest podparte, a powinno być, tak jak mówiłem wcześniej, podparte na podłokietniku czy na stole, tak żeby zminimalizować obciążenie nadgarstka. Tutaj zwróćcie uwagę też na przeniesienie ciężaru ciała. O tym mówiliśmy wcześniej. Przeniesienie ciężaru ciała na jedną stronę generuje asymetryczne ustawienie kręgosłupa. Tutaj zwróćcie uwagę, bark prawy niżej, lewy wyżej, prawy bark przesunięty do przodu, lewy do tyłu. Wprowadzamy nadmierną rotację i złe ustawienie łopatki. I znowuż to przejście na drugi pośladek, czyli przeniesienie ciężaru ciała. Jest to, tak jak mówiłem, dobre, jeżeli to trwa chwilę. Jeżeli trwa za długo, no to już jest niekorzystne. Starajcie się po takim przejściu zaraz wracać do tej neutralnej pozycji, czyli obciążajcie dwa pośladki równo, miednica przyklejona do oparcia, głowa przyklejona do zagłówka. Lecimy dalej. Jeżeli chodzi o smartfony, może jedną rzecz powiem. Często używacie smartfony w taki sposób, że tutaj jest dosyć dobre ustawienie, bo jest wysoko względem głowy, ale często robicie taki błąd, że trzymacie za nisko, głowę pochylacie, no i to jest ta pozycja zabójcza dla waszego kręgosłupa. Ustawienie powinno wyglądać tak, także jak piszecie, czy odczytujecie, czy robicie coś na smartfonie, to raczej łokcie przyklejajcie do brzucha.
Tutaj filmik z zawodów ESL. Tutaj oczywiście nie czepiamy się, bo to są zawody, to jest emocja, to jest rywalizacja, ale pewne elementy tutaj można poprawiać. Tutaj znowuż to samo ustawienie, głowa w przodopochyleniu, hiperkifoza, barki zrotowane do wewnątrz. No i tutaj zwróćcie uwagę jeszcze na jeden element, o którym nie mówiłem, ucisk brzegowy tutaj na krawędzi stołu. Często nie zwracam na to uwagi, a trzymając rękę i opierając na krawędzi stołu, mocno obciążamy sobie tutaj tkanki, którymi biegnie nerw łokciowy i często mamy cierpnięcia palców, szczególnie tego czwartego i piątego. Tutaj fajny widok z boku. Zwróćcie uwagę, pozycja lepsza, pozycja gorsza. Zachowany kąt prosty, zachowany kąt prosty też bardzo dobrze. Ucisk brzegowy niewielki. Tutaj zwróćcie uwagę na przodopochylenie głowy, nadmierne zaokrąglenie pleców i rotacja wewnętrzna barków. Zwróćcie uwagę też na wysokość monitorów. Większość monitorów nigdy nie jest dostosowana prawidłowo. Górna krawędź monitora powinna być na wysokości wzroku, linii wzroku. Oczywiście możemy tutaj ratować się ustawieniem kątowym monitora, ale nie zawsze to spełnia swoją rolę, bo popatrzcie, musimy się przybliżać nadmiernie do tego monitora, wymuszając zgięcie całego tułowia. O, jeszcze jedna rzecz, na którą można zwrócić uwagę. Macie podłokietniki, wykorzystujcie je, czyli opierajcie przedramiona o podłokietniki bądź o stół. I tutaj taki filmik krótki, mówiący o jednej rzeczy. Popatrzcie, ciężar ciała przesunięty na jedną stronę, wyraźnie obniżony jeden bark względem drugiego. Popatrzcie, tutaj lewy bark obniżony, dlatego że ziemniak, zdaje się, ziemniak oparty jest łokciem o podłokietnik. Tutaj widać na tym małym zdjęciu. Jeżeli używacie często prawej ręki, to mamy często do czynienia z odwiedzeniem nadmiernym łopatki i rotacją i ustawieniem protrakcyjnym tej łopatki. Często to widać u moich pacjentów i musimy nad tym pracować, żeby tą asymetrię napięcia korygować poprzez ćwiczenia. Zachęcam Was, żeby rozkładać ciężar ciała równo na dwa pośladki, żeby neutralnie ustawiać miednicę, dopierać się do oparcia, cofać ten mostek, wycofywać, czy podnosić go do góry i wycofywać brodę troszeczkę do tyłu. I często korygować się właśnie w taki sposób, czasami zmienić tą pozycję w trakcie grania, ale potem za chwilę wrócić i przede wszystkim przybliżać się do tego, co używacie. To myślę, że na dzisiaj tyle. W skrócie kilka elementów poruszyliśmy. Oczywiście to jest dopiero początek, zaczynamy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam Was do oglądania, przede wszystkim do zwrócenia uwagi na swoją pozycję w trakcie pracy przy komputerze i oglądajcie nasze przyszłe filmiki dotyczące ergonomii. Zapraszam, do zobaczenia.